To ja to pomnożę przez 2 i dostanę 4x minus 3 minus x równa się 10. Źle! A może skrócę sobie dwójkę z dwójką i dostanę 4x minus 1 równa się 3? Źle! Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj kolejna część serii 7 najczęstszych błędów z... I dzisiaj powiemy sobie o błędach, jakie potraficie robić na egzaminie ósmoklasisty z równań. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No dobra, pierwsze równanie. 2x minus 3 dodać x przez 2 równa się 5. Jak takie równanie byście ewentualnie rozwiązali? No oczywiście część z was sobie powie, no okej, tu mamy dwójkę w mianowniku, chcemy się pozbyć ułamka, no bo przecież ułamki wcale nie są takie przyjemne do liczenia, więc oczywiście pomnożycie sobie to razy dwa stronami. No i co? Niektórzy tutaj to zapiszą, niektórzy nie zapiszą, tylko od razu policzą. No bo tak, 2x razy 2, no to będzie wiadomo, że 4x. No i tutaj po to przez to 2 wymnożyliśmy, żeby ten mianownik się nam tutaj skrócił i zostanie nam tak naprawdę minus 3 dodać x równa się oczywiście 10. No i oczywiście już w tym momencie będzie źle, niestety będzie. I co tutaj jest źle w takim razie? To jest bardzo częsty błąd, który wam się zdarza robić, bo pamiętajcie o tym, że tutaj był minus przed tym ułamkiem. Ułamek, oprócz tego, że jest ułamkiem, czyli dzieleniem, ma w sobie również, można powiedzieć, funkcję nawiasu. Czyli my można powiedzieć, że zawsze każdy ułamek możemy w taki nawias złapać. To ja zresztą może zapiszę na spokojnie, ok? Czyli jeżeli wymnożycie to obustronnie przez 2, no to oczywiście mam nadzieję, że wiecie, że ta dwójka, można powiedzieć, jest wymnożona przez całą naszą lewą stronę tego równania. O, w ten sposób. Jak i również przez tą dwójkę mnożymy całą prawą stronę tego równania. My to na spokojnie rozpiszemy, żeby ci, którzy mają ewentualnie problem z tego typu przekształceniami, wszystko sobie tutaj zrozumieli krok po kroczku. Tak działa mnożenie obustronnie przez 2 w równaniach. No i teraz oczywiście jak macie pomnożyć liczbę przez nawias, to my musimy tą dwójkę pomnożyć z każdym składnikiem, czyli dwójkę z 2x i dwójkę z tym naszym ułamkiem. No i teraz oczywiście jak to rozpiszemy, to dostaniemy, że to jest 2 razy oczywiście nasze 2x. No i teraz tu jest ten minus. Ten minus to można z tą dwójką połączyć od razu, czyli będzie po prostu minus 2. Można zrobić, że to będzie minus 2. No i tu już będzie oczywiście 3 dodać x przez 2. Ok, równa się i to jeszcze przepiszę, zaraz będziemy wszystko sobie wymnażać. O, w ten sposób to będzie działać. No i teraz wymnażamy. Oczywiście 2 razy 2x to jest 4x, to to, co tam zrobiliście bez problemu. Tu oczywiście wiemy, że ta dwójka z tą dwójką się skraca oczywiście do jedynki.
Natomiast to, co mówiłem już wcześniej, ten ułamek jest w wirtualnym tutaj nawiasie, czyli w momencie, kiedy nam znika tak naprawdę mianownik, to sam licznik zostaje dalej w nawiasie, czyli to jest minus ten licznik, ale w nawiasie. Czyli tu jest minus i to 3 plus x musi tu być w nawiasie, bo inaczej to będzie źle. Jeżeli tego nawiasu nie zrobicie, to wy nie odejmujecie wtedy całego tego licznika, tylko byście odjęli samą trójkę, a x dodacie zamiast odjąć, nie? No i oczywiście równa się 10. No i tu oczywiście teraz bez problemu możemy to wykonać. 4x tu będzie minus 3. No i co? Oczywiście minus x. Jeżeli jest minus przed nawiasem, to zmieniamy znaki każdemu składnikowi w nawiasie. Minus x równa się 10, czyli tu dostaniemy 3x, tak? Bo 4x minus x to będzie oczywiście 3x, no a tą naszą minus trójkę wyrzucamy na prawą stronę, czyli dostaniemy tak naprawdę 10 dodać 3, jeszcze to zapiszę, czyli 3x równa się 13, dzielimy sobie to obustronnie przez 3, czyli nasz x wyjdzie równy 13 trzecich, czyli jeżeli tutaj całości wyciągniemy 4 i 1 trzecia, tak, bo 12 to jest 4 razy 3, dlatego czwórka i 1 reszty nam zostanie na tego 1 trzecia. I tak będzie poprawnie rozwiązane tego typu równanie. Lecimy dalej. No dobra, mamy tego typu sytuację, mamy minus 2x razy 5 równa się 4 dodać x. No i tutaj niektórzy z was sobie pomyślą, dobra, ja wiem, niewiadome na jedną, wiadome na drugą, przerzucamy wszystko fajnie. Czyli ja napiszemy tutaj, że to będzie minus 2x, tego x sobie przerzucicie na tą stronę, to będzie minus x, równa się czwórka była, piątkę sobie przerzucicie na tą stronę, będzie minus 5. No i tu jeszcze, no i co, minus 2x minus x, to jeszcze co, zrobicie, że to jest minus 2 na przykład równa się minus 1. No to to w ogóle już jest źle, no bo oczywiście minus 2x minus x to nie jest wcale minus 2, bo tu jakby mamy minus 2 jabłka minus 1 jabłko. Czyli minus 2 złote jednej osobie wisicie, drugiej jedną złotówkę wisicie, to w sumie wisicie 3 złote, czyli to będzie minus 3x oczywiście, jeśli już to minus 3x równa się minus 1. Natomiast nie będę tego dalej rozwiązywać, bo to wszystko jest oczywiście źle. Co jest źle? Źle jest to, że wy przerzuciliście tą piątkę na prawą stronę, a to nie jest składnik, bo tu jest przecież mnożenie, a nie dodawanie. Czyli my tego tutaj nie możemy nic przerzucać. My musimy najpierw to wymnożyć. Minus 2x razy 5 to oczywiście minus 2 razy 5 to jest minus 10, bo 1 minus w mnożeniu daje minus, czyli minus 10x równa się 4 dodać x. O, ok. No i teraz rzeczywiście możemy sobie przerzucać minus 10x, tego x-a przerzucamy na tą stronę, będzie minus x, a tu będzie po prostu równe 4. No i minus 10x minus x, nie, to nie jest żadne minus 10 na przykład, bo x się redukują, nie, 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 broń Boże. No to minus 10x minus x to ile będzie? No to będzie 2 minusy to plus, czyli 11x równa się 4, tak? To też będzie źle, bo tu mamy oczywiście, pamiętajcie o tym, że tu jest w domyśle minus 1x, minus 10 minus 1 to oczywiście minus 11. Minus 11x równa się 4, czyli x oczywiście musimy to podzielić obustronnie przez minus 11, czyli x będzie minus 4 jedenaste i to będzie już odpowiedź do takiego równania.
Pamiętajcie, że jak macie na przykład minus 3, minus 5, to oczywiście to jest dokładnie to samo, co minus 3, mogę to w nawiasie jeszcze specjalnie wrzucić, dodać minus 5. Odejmowanie jakiejś liczby to jest inaczej dodawanie tej liczby na minusie, bo minus 3 i minus 5 do siebie dodajemy minus 8, no bo mamy dodawanie, ale to zawsze w ten sposób również w tym zapisie działa. Mamy wyznaczyć x z czegoś takiego, no i oczywiście niektórzy was napiszą, ok, x mam wyznaczyć, czyli x będzie równy, no b i ja to przerzucę na prawą stronę, czyli zrobi się na plusie, czyli będzie b dodać ax i będziecie bardzo zadowoleni, no przecież x jest równy, tak? No i oczywiście to będzie niestety, no źle będzie. Dlaczego będzie źle? No bo jak macie wyznaczyć niewiadomą, nie o to chodzi, żebyście x w x wyznaczyli, ten x musi być tylko i wyłącznie tutaj. Nie może go być tutaj, tak? My nie możemy x w x wyznaczać, czy tam innych niewiadomych w tych samych niewiadomych. Ta nasza niewiadoma, którą wyznaczymy, musi być tylko i wyłącznie tutaj po lewej stronie i ma być równa no jakiemuś wyrażeniu, ale bez tej niewiadomej oczywiście. No to jak to zrobić? Oczywiście, jeżeli macie taką sytuację jak tutaj i tu jest minus ax, to my musimy najpierw wyciągnąć sobie tą niewiadomą jako wspólny czynnik przed nawias. Jeżeli wyciągacie sobie coś przed nawias, to każdy z tych składników, można powiedzieć, dzielicie przez to, co wyciągnęliście. Czyli tak, x podzielić na x to oczywiście to wszystko będzie 1, czyli tu zostanie nam jedynka. Natomiast nasze minus ax podzielić przez x, tak, ja mówię o tym składniku, bo z tego wyciągamy x teraz, no to oczywiście x się do jedynki skrócą, zostanie nam minus a, czyli to będzie 1 minus a. Tak, teraz jakbyście wrócili ewentualnie z wymnożeniem x razy 1 to jest x, x razy minus a to jest minus ax. Jest to, co było, wszystko się zgadza. Czyli to jak najbardziej w ten sposób się właśnie wyciąga różne jednomiany na przykład przed nawias. No i oczywiście to będzie równe b i teraz już jak wyciągnęliście sobie ten czynnik i macie ten nawias, x jest tylko w jednym miejscu, a nie tak jak wcześniej we dwóch, to my już wiemy, ponieważ tu jest mnożenie, to my musimy oczywiście podzielić przez ten nawias 1 minus a, żeby się go tu pozbyć. Oczywiście powinienem tu zrobić założenie, że nie podzielimy przez 0, czyli że 1 minus a powinno być różne od 0. Chociaż tyle zapisać byłoby dobrze. Nie można dzielić przecież przez 0, a jakbym za a na przykład stawił no 1, no to bym dzielił przez 0, a tego nie wolno robić. No to oczywiście ja to jeszcze zapiszę, tak? Tu będzie x razy 1 minus a i my to podzielimy przez to właśnie 1 minus a. O, tak, ja to jeszcze poprawię, czyli tutaj się pojawia 1 minus a i tutaj również się pojawia 1 minus a. Oczywiście po to to zrobiliśmy, bo to oczywiście można powiedzieć, że jest w nawiasie. To się nam skróci oczywiście i dostaniemy dzięki temu, że nasz x to jest b podzielić przez 1 minus a. I to jest poprawnie wyznaczona niewiadoma x, bo tu już nigdzie więcej tej niewiadomej x nie ma. Lecimy dalej. Macie takie równanie 2 minus 3 razy x minus 2 przez 4 równa się x. No i oczywiście część z was tutaj sobie wymyśli, no chcemy się czwórki znowu pozbyć, tak jak w poprzednim jakimś przykładzie, czyli pomnożycie to sobie razy 4. No i co? 4 razy 2 to będzie 8, tu będzie minus 3 razy 4 12, no i razy tutaj się skróci, będzie x minus 2 i tu będzie równe 4x. No i co? No i będzie niestety Będzie niestety źle w tym przypadku. Dlaczego będzie źle? Źle jest dlatego, bo pomnożyliście przez 4 zarówno trójkę, jak i ten ułamek. A ponieważ między tymi liczbami jest tutaj mnożenie, to my to traktujemy, że to jest jako całość jeden składnik, a my mamy pomnożyć tylko raz dany składnik przez tą liczbę, tak? Tak jakbyście mieli sytuację, że jest 2x równa się 5 razy załóżmy 4 i chcecie to sobie pomnożyć razy załóżmy 3. No to tu jest oczywiście 6x, a tu będzie, no z tego wiemy, że to jest 20, 20 razy 3 to będzie 60, a nie, że wy na przykład tutaj zrobicie, że i trójkę z piątką pomnożycie, i trójkę z czwórką pomnożycie. Ta trójka jest tylko raz, oczywiście, jeżeli wymnażacie obustronnie. O tym nie zapominajcie. Czyli nie tutaj załóżmy 12, tylko tu będzie po prostu 3. Ta czwórka tylko się z tym mianownikiem nam tutaj skróci, nie więcej. No i w ten sposób się to robi. Oczywiście 8 minus 3x i tu będzie oczywiście co? Minus 6? No nie minus 6 oczywiście, bo pamiętajcie, że wy nie wymnażacie tego nawiasu przez 3, tylko wymnażacie go przez minus 3. O tym też nie zapominajcie, czyli minus 3 razy minus 2 to będzie na plusie już, bo dwa minusy, dodać 6 równa się 4x. O, w ten sposób się to robi. No i robimy tu porządek. Oczywiście będzie tak, czyli minus 3x, minus 4x poprzerzucamy. No to można dodać 8, 8 i 6 można było tu do siebie dodać, to będzie 14, czyli będzie minus 14, czyli minus 7x równa się minus 14. Dzielimy to przez minus 7, to oczywiście nam x wyjdzie równy 2. W ten sposób to robimy, lecimy dalej. No dobra, mamy takie równanie 5 minus 2x podzielić przez 2 równa się oczywiście x. Takie równanie macie do rozwiązania. No i co? Niektórzy z was tu wpadną, o, bo tu jest dwójka i tu jest dwójka, to co? To ja to sobie skrócę do jedynki, cyk, cyk. Czyli ja dostanę tutaj oczywiście 5 minus x równa się x, czyli 5 równa się w sumie 2x, czyli x będzie równy 2,5. No i oczywiście to będzie wszystko źle. Dlaczego tu jest źle? Bo tutaj skracać to nie wolno. Wolno skracać w liczniku i w mianowniku tylko wtedy, kiedy macie mnożenie. Dany czynnik z góry można skracać z czynnikiem z dołu. Czyli na przykład gdyby to było inaczej, gdyby było 5 razy 2x podzielić na 2 równa się x, to tu jak najbardziej, ponieważ tu jest to mnożenie, można wtedy to podzielić na 2 i licznik i mianownik, te czynniki ze sobą skrócić i wtedy takie coś jest ok, jak najbardziej. Natomiast w tym przypadku nie wolno skracać, bo tu jest odejmowanie, czyli my tu po prostu musimy to pomnożyć przez dwa stronami, czyli dostaniemy 5 minus 2x równa się 2x oczywiście, czyli 5 równa się no minus 2x na prawą stronę przerzucę, będzie wygodniej, będzie 4x. Podzielę to na 4 i zamienię stronami równanie, x będzie równe 5 czwartych, czyli ewentualnie 1 i 1 czwarta. Tak to trzeba robić. Pamiętajcie, że nie wolno skracać w liczniku i w mianowniku, jeśli jest dodawanie lub odejmowanie. To niektórzy wezmą to bardzo dosłownie i wezmą sobie takie równanie, jak mamy tutaj w tym momencie i powiedzą, no dobra, no to przecież słyszałem, że jak jest mnożenie, to wolno skracać, czy ja w takim razie tutaj trójkę i szóstkę już sobie na 3 skrócę, tu będę miał 1, tu będę miał 2, tak?
No niestety nie, to tak nie działa, bo to, co powiedziałem, wy możecie tylko i wyłącznie skracać czynniki, czyli elementy mnożenia licznika bądź też mianownika, ale całego licznika lub całego mianownika. To minus 3, które tu mamy, to nie jest czynnik licznika, bo to jest jeden składnik, to jest drugi składnik. My tu w liczniku mamy dodawanie. Tu nic skracać ani to z tym, ani to z tym nie wolno, bo jest to dodawanie. Gdyby tu nie było dodawania, tylko było mnożenie, to już jak najbardziej, bo wtedy mamy w sumie jeden czynnik, drugi czynnik, trzeci czynnik. Trzy czynniki mamy na górze, można to wszystko sobie wtedy poskracać. No czyli jak to powinniśmy zrobić? No oczywiście powinniśmy to po prostu pomnożyć przez 6, dzięki temu tu dostaniemy, no to można wymnożyć, minus 4 razy 3 to będzie minus 12x, dodać 7, a po prawej stronie 5 razy 6 to będzie 30. Bęk, oczywiście minus 12x będzie równe, no ile? 23, dzielimy to oczywiście przez minus 12, czyli x będzie równy minus 23 dwunaste oczywiście. Jak chcemy wyciągnąć całości, to będzie jedna całość. No i ile? I 11 dwunastych, jak chcemy. No dobra, i ostatni przykład w takim razie. Mamy takie równanie do rozwiązania. 2x przez 3 plus 5 szóstych równa się 2 razy x minus 2. No i tutaj oczywiście część z was sobie pomyśli, tu jest trójka, tu jest szóstka, przez co by to pomnożyć obustronnie, żeby się pozbyć tych mianowników. No oczywiście można by to pomnożyć przez 6. No i pomnożycie sobie przez 6. Ja to jeszcze zapiszę. No i tutaj oczywiście szóstka z trójką się do dwójki skróci, czyli będzie 2 razy 2x. Tu będzie dodać 5, no i tu będzie co? 12 i tu będzie 6x minus 12, tak? No oczywiście, że nie, tak nie wolno robić, bo co tu znowu zrobiliście? No tu oczywiście pomnożyliście bez potrzeby dwa razy jeden składnik, bo to jest jako jeden składnik, chyba że najpierw wymnożycie to przez siebie i będą wtedy dwa osobne składniki. Natomiast na tą chwilę to jest dwójka razy tak naprawdę ten nawias, a mnożenie różnych czynników traktujemy jako całość, jako jeden składnik, który będziemy tylko raz wymnażać przez tą liczbę. Czyli co tu trzeba by było poprawić? No na przykład trzeba by tu poprawić, że tu w tym, jak już dwójkę przez szóstkę wymnożyliście, no to w nawiasie zostanie x minus 2. Na przykład w ten sposób. Albo tu zostawić dwójkę, a tu rzeczywiście to przez 6 wymnożyć i będzie w ten sposób. Natomiast nie dwa razy. No i tu oczywiście 4x dodać 5 będzie równe 12x minus tak naprawdę 24, czyli 4x minus 12, bo przerzucamy dwunastkę na drugą stronę. Czyli tak naprawdę 4x minus 12x to jest minus 8x równa się minus 24 minus 5 to będzie minus 29 oczywiście. No i musimy to podzielić oczywiście przez to, co stoi przy x, czyli przez minus 8, czyli nasz x wyjdzie równy. No i dwa minusy oczywiście w dzieleniu dają plus, czyli ten minus z minusem to już nie będę pisać, to będzie 29 ósmych po prostu. Możemy to sobie wyciągnąć całości. W 29 ile ósemek się zmieści? No chyba 3, bo 3 razy 8 to 24. Z 24 do 29 brakuje nam 5, Czyli będzie 3 i 5 ósmych. No i koniec tych równań naszych. Mam nadzieję, że już nie będziecie robić takich głupich, różnych właśnie błędów przez przypadek właśnie przy rozwiązywaniu różnego typu równań. Jeżeli materiał się podobał, to będę wdzięczny za wszelkie łapki w górę oraz komentarze oczywiście. Dla tych, którzy dotrwali do końca, niech napiszą w komentarzu, jakie będzie rozwiązanie równania. 2 minus 3x odjąć 4 przez 3 równa się 2 razy x odjąć 2. Napiszcie w komentarzu, ile ten x tu będzie równy. Jeżeli nie widzieliście poprzedniej części serii 7 najczęstszych błędów z, to tu trzymajcie link z pierwiastków, a tu trzymajcie link do 7 błędów z potęg. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?